Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Naszym gościem jest Marcin Palade, socjolog polityki. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
A my sobie na tym mówimy w ogóle.
Tak, tak, oczywiście.
<laughs> Dzień dobry Marcinie, cześć, siemasz.
Dzień dobry, cześć.
Słuchaj, w ogóle dzieje, dzieje się sporo w polskiej polityce. Dzieją się rzeczy zaskakujące i śmieszne i straszne. Michał Kołodziejczak z Agrounii nagle przyłączył się do Donalda Tuska, czy Donald Tusk go przyłączył. Ja pamiętam, bo sobie nawet wypisałem, co tenże Kołodziejczak, Michał, mówił o samym Tusku. Na przykład nie przewiduję i nie wejdę do rządu ani z PiS, ani z Platformą, mówił, a wcześniej mówił się go Donald Tusk cofnął Polaków o kilka wieków do tyłu, zrobił z nas kraj koczowniczy. Już abstrahuję od tego, że cofnął do tyłu to pleonazm. Zostawmy już Kołodziejczaka i zostawmy naukę pana Michała, bo jeszcze chyba polityki musi się uczyć, nie tylko. Ale to jest mega zaskakujące. I teraz pytanie, komu to służy, a komu to nie służy? Bo przecież sam Tusk chyba się obciążył trochę tym Michałem Kołodziejczakiem, czy się nie obciążył?
To najpierw może chwilę o samym bohaterze wczorajszego dnia, bo z całą pewnością do, udało się Donaldowi Tuskowi przykryć kwestie referendalne tym no, zupełnie niespotykanym i nieprzewidywanym chyba przez nikogo transferem.
Myślisz, tak?
O samym Kołodziejczaku i Agrounii można powiedzieć tak, że no nieprzypadkowo to poparcie nigdy nie było wyższe niż tam jeden procent. W jednym takim sondażu, fake sondażu, co prawda było pięć, ale zakładam, że, że, że tam się działy czary mary.
Że zapłacili za ten sondaż? No, pamiętam, pamiętam, Wipler kiedyś mówił, że jak się dobrze zapłaci za sondaż, to są dobre sondaże.
Natomiast Natomiast te, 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 te zero przecinek pięć, jeden, które widzieliśmy ostatnio w porywach do półtora, czyli średnia około jednego procenta maksymalnie, to nie jest przypadek, dlatego że ze strony Kołodziejczaka w ostatnich kilkunastu miesiącach, czy nawet kilku latach, sięga, sięgając wstecz, widzieliśmy prężenie muskułów, aktywność, no to słynne wysypanie tych ton jabłek, yy, świńskie ryje i tak dalej, i tak dalej, co się absolutnie nie przenosiło na, na popularność Agrounii. No i warto jeszcze dodać do tego, że przecież Kołodziejczak, to zacytowałeś słowa, gdzie jeszcze niedawno mówił bardzo źle o swoim liderze, no tak trzeba powiedzieć, tak, dziś, dziś liderze.
Dziś liderze. A wtedy nie, wtedy nie.
Teraz jest pod parasolem Donalda Tuska, natomiast, natomiast trzeba choćby spojrzeć wstecz te kilka miesięcy temu. Ten sam Michał Kołodziejczak chciał się fuzjować i sfuzjował się formalnie z Porozumieniem Jarosława Gowina, czyli z formacją, która była w Zjednoczonej Prawicy.
A dlaczego to się rozpadło, powiedz, według ciebie? Bo porozumienie było za słabo?
Yy, moim zdaniem w ogóle od samego początku, w ogóle od samego początku nie było symbiozy, nie było szansy na symbiozę. Znaczy to był taki projekt obliczony, obliczany na to, żeby zagospodarował.
Bo porozumienie nie, nie istnieje właściwie, nie? Jedna partia nie istnieje, druga partia nie istnieje, jedno ugrupowanie nie istnieje, drugie nie istnieje.
No, to jest tak, zero przecinek pięć plus zero przecinek pięć daje zero przecinek trzy.
zero trzy. <laughs> Tak.
Tak można powiedzieć. I to była, to był taki pomysł, żeby zagospodarować część wiejską poprzez Agrounię.
Tak pomyślałem.
Wiemy, że to fikcja. I część miejską przez Porozumienie. I proszę zwrócić uwagę, że rozpadło się to porozumienie właśnie partii Gowina dawnej i, i, i Agrounii. Co zrobił Michał Kołodziejczak? No bardzo mocno chciał wystąpić w ramach trzeciej drogi, czyli wejść do koalicji z trzecią drogą. Tam został ostatecznie odstrzelony i się nie znalazł. No i sytuacja moim zdaniem wymagała od niego radykalnego ruchu, jeśli chciał w ogóle jeszcze cokolwiek znaczyć w polskiej polityce. Bo powiedzmy sobie tak, on znaczy bardzo niewiele, Ale moim zdaniem tak, Kołodziejczak znaczy bardzo niewiele.
Kołodziejczak, ale skrzykliwy bardzo i taki waleczny. I to klatę tam pokazuje, z jakim widziałem.
Waleczny, tak, tak, tak.
Takie, taki filmik jest, nie wiem, widziałeś?
To prawda, to prawda, to prawda.
<laughs> Niesamowite jest.
Chociaż tak jak patrzę z budowy jest raczej bardziej napoleoński, tak jak ja, no ale <laughs> nie jest to duży chłopak.
Nie, nie jest to duży chłopak, no ale, ale waleczny.
Natomiast trzeba powiedzieć tak, no on, on w polskiej polityce się praktycznie nie liczył, natomiast tym skokiem teraz do Donalda Tuska no, ma szansę na przetrwanie, ale powiedzmy tak, on
Dobrze, ale powiedz mi, po, po co to Tuskowi? Bo jakby Tusk bierze na siebie, tak sobie wydaje, tak mi się wydaje, garba. Czy Tusk chciał pstryknąć P S L w nos i powiedzieć tak, nie chcecie na moich listach, to ja zabiorę wam część wyborców ze wsi i rolników.
z całą pewnością nie jest to uderzenie w Prawo i Sprawiedliwość, dlatego że wbrew, wbrew temu, co chociaż wczoraj słyszeliśmy w postaci takiej narracji, komunikatów ze strony koalicji, polityków Koalicji Obywatelskiej, to nie jest tak, że Agrounia zagospodarowała ekswyborców Prawa i Sprawiedliwości.
<laughs> Nie.
Ci wyborcy oczywiście w tej chwili, jeśli chodzi o obszary wiejskie, małomiasteczkowe, są jeszcze trochę na dystans do obozu rządzącego i jeszcze się, że tak powiem, nie przeprosili, czy, czy Zjednoczona Prawica się z nimi nie przekroczyła, nie przeprosiła, to nie oznacza, że Agrounia miała tam jakiekolwiek szanse większego łowienia. I teraz cała ta operacja generalnie służyła temu, żeby, tak jak słusznie mówisz, pokazać pewną część ciała trzeciej drodze.
Słuchaj, ja się, ja się jeszcze trochę poznęcam. Michał Kołodziejczak na Twitterze. Nie pytaj, nie pytajcie więcej, dlaczego Platforma nie ma poparcia rolników. Pogarda, buta, chamstwo. Sławomir Nitras, przeproś rolników. Z Twittera Michała Kołodziejczaka. No nie dzisiejszego, dawnego, prawda. Dalej, w odpowiedzi do Platformy Obywatelskiej, do Nitrasa, Michał Kołodziejczak pisze: wiesz, dlaczego ci twoi bezsilni z Donald Tusk na czele nigdy nie będziecie już rządzić? Bo w tym kraju nikt bez rolników nie będzie rządził, a rolnicy z wami nie będą gadać. I cześć. No okazuje się, że będą. Najgorsze to są takie tweety, które ludzie wypominają. To, co ja w tej chwili robię, to jest, to jest straszne, <laughs> straszne to jest.
No i z całą pewnością tak będzie. Z całą pewnością tak będzie.
To znaczy jak, że nie będą chcieli rolnicy gadać?
Stąd, stąd powiedzmy tak, nie będzie żadnej wartości dodanej w sensie elektoratu, bo Michał Kołodziejczak miał i tak bardzo niewiele, jak mówiliśmy, jeśli chodzi o poparcie, te wskazania były najniższe.
Ale to znaczy, czy to Tuskowi nie zabierze? Bo ja patrzę i mówię, czy ten facet jest wiarygodny? Czy, to, czy o wiarygodności Tuska to już tak...
Z całą pewnością u części wyborców, nie większości, ale tej mniejszości będzie taka chwila refleksji, czy to rozszerzenie to jest no, to, czego oni oczekiwali. Bo moim zdaniem tam jest otwartość na to, żeby budować szeroką koalicję wokół Donalda Tuska. Natomiast pytanie jest takie, czy jest akceptacja szczególnie takich wyborców bardziej liberalnych, wolnościowych na to, żeby otwierać się na, na, na kogoś, kto jest takim, no, to jest w dużej mierze kont-, kont-, kontynuacją tego, co robił Andrzej Lepper i Samoobrona.
Ale Marcinie, ale zgodzisz się, zgodzisz się, że to jest jednak potężny kłopot dla P S L.
To jest spory kłopot dla trzeciej drogi. Yy, nie w sensie jakiegoś yy, odpływu wyborców, bo tak jak powiedziałem, nie wydaje mi się, żeby Kołodziejczak zabrał komuś jakiś, jakąś większą część elektoratu. Natomiast musimy brać pod uwagę jedną rzecz, że Trzecia Droga jest trochę nad progiem ośmiu procent.
I w końcówce kampanii wyborczej no średnia jest między tam dziesięć a dziesięć i pół, ale przypomnę, że jest błąd w badaniach i przypomnę, że próg to jest osiem.
No, niektórzy mówią jedenaście nawet.
W innej sytuacji jest Lewica, która ma około osiem i pół, dziewięć, a ma próg pięć, dokładnie tak.
Pamiętamy siedem i osiem. Pamiętamy siedem i osiem, tak?
Więc teraz może być taka sytuacja, że w końcówce kampanii, kiedy dojdzie do polaryzacji, to nie skutkiem tego, że tam się znalazł Kołodziejczak, ale po prostu punkt czy dwa mogą dodatkowo odpłynąć z trzeciej drogi i spowodować, że ona może znaleźć się pod progiem i nie partycypować w podziale mandatów.
Zostawiamy Kołodziejczaka, zostawiamy na razie Tuska. E, idziemy w kierunku Lewicy. Jan Hartman padł ofiarą pedofila. <laughs> Nie wiem, czy wiesz. Otóż Jan Hartman miał być jedynką Lewicy w wyborach parlamentarnych w okręgu nowosądeckim, ale <laughs> zaczął wypisywać na Twitterze, na dawnym Twitterze, teraz na Platformie X, coś takiego, żadnego człowieka nie można potępiać, nawet pedofila.
Tak.
I wow, pedofila nie można potępiać. No i tak się stało jakoś, że po tej wypowiedzi Jan Hartman padł ofiarą tego pedofila.
I nie będzie jedynką w Nowym Sączu.
<laughs> W ogóle tak, nie będzie jedynką w Nowym Sączu, w ogóle wypada z list, jak na razie przynajmniej. I Lewica nie mówi dlaczego, <laughs> żeby nie łączyć tej jego no, głupawej wypowiedzi chyba.
To się nazy-, to się zawsze nazywa przyczyny osobiste.
A jeszcze, jeszcze wypominają Hartmanowi tę jego historię dotyczącą kazirodztwa, że kazirodztwo nie jest tak całkiem złe, że to można było. Co sądzisz o tym naszym, jak czytam Wikipedię, naszym naukowcu, filozofie żydowskiego pochodzenia, jak sam <laughs> chyba sobie wpisał, nie wiem dlaczego akurat jest to akcentowane. Co o nim sądzisz?
Z całą pewnością dla części polskich elit to jest y, autorytet, wzór, wzór godny naśladowania.
Jeszcze raz, naprawdę tak uważam.
No, my mamy taką grupę naukowców, którzy się nawzajem wspierają w swojej aktywności w social mediach i nie tylko. Natomiast tego typu wypowiedź, którą zacytowałeś, no ona się okazała nawet niestra- bardzo niestrawna dla formacji, o której możemy powiedzieć z całą pewnością, że jest najbardziej tolerancyjna wobec wszelkiego rodzaju mniejszości. Okazało się, że nawet w lewicy no, powiedzenie tego, co jest no, powszechnie nieakceptowalne, jest także nieakceptowalne dla tej formacji.
Ale Lewica się wystraszyła. Czy wiesz, Czarzasty jest racjonalnym człowiekiem. Czarzasty to...
Dlatego doszedł do wniosku, że tak jak cytowaliśmy Kołodziejczaka, którego aktywność jeszcze niedawna będzie z całą pewnością cały czas mocno akcentowana i przez Trzecią Drogę, czy przez PiS, pokazując, że ten Kołodziejczak, który jeszcze niedawno tak źle się wypowiadał o Tusku i Koalicji Obywatelskiej, teraz mówi, wszystko jest w porządku. Tak samo tutaj było niebezpieczeństwo, że im, jeżeli by się doszło do takiej sytuacji, że jedynką w Nowym Sączu jest rzeczony profesor, no to z całą pewnością cała konkurencja polityczna pokazywałaby, w którym kierunku zmierza lewica, właśnie wystawiając tego typu osobę na pierwszym miejscu i to jeszcze dodajmy, w tak bardzo konserwatywnym okręgu, jakim jest Nowy Sącz.
No gdzie Nowosądecki? On tam zbyt dużych szans chyba nie ma, ale...
Jeszcze w Warszawie powiedzmy sobie to pół biedy, czy w wielkich miastach, ale wystawić w Nowym Sączu,
Tak, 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 tak. Kogoś takiego może specjalnie na pożarcie. W każdym razie nie będzie pożarcia, bo nie będzie Hartmana. To mniej znana postać w Polsce, ale bardzo znana regionalnie, mówię teraz o, o Łodzi. Profesor Marcin Gołaszewski, który jest przewodniczącym Rady Miejskiej w Łodzi.
Poczuł się rozżalony, jak przeczytał, kto będzie na listach, a kogo nie będzie. On jest, tak jak mówię, no, znaną osobą w Łodzi z Nowoczesnej, działaczem Nowoczesnej. Okazało się, że jego na listach nie będzie. I wystąpił przed kamerami i powiedział coś takiego, <laughs> a teraz uważaj, zostałem, <laughs> zostałem, zostałem bezczelnie wydymany.
Dzisiaj wyjątkowo rozrywkowy mamy odcinek, no. <laughs> Dosłownie napisał wydymany?
Tak, nie, powiedział, nie, powiedział to przed kamerą, że zostałem bezczelnie wydymany, pan profesor, i wszyscy, no chyba rzeczywiście <laughs> został bezczelnie wydymany.
Aha.
I teraz oczywiście pytanie,
No, takie deklaracje powinny być po dwudziestej drugiej, kiedy dzieci idą spać.
<laughs> teraz pytanie, kto jest w roli wydymacza? Czy sądzisz, że rzeczywiście trzeba było się posunąć na tych listach i ci, którym pewnie gdzieś tam obiecywano w Platformie Obywatelskiej czy w Koalicji Obywatelskiej, po prostu nie dostaną tych miejsc? No, wydawałoby się, że Gołaszewski akurat w Łodzi miał spore szanse. Chyba.
No, w ogóle chcę wam pogratulować, bo te trójki pierwsze, jeśli chodzi o Koalicję Obywatelską, to chyba wy podaliście jako Salon dwadzieścia cztery.
My, tak.
Ja się przyjrzałem,
Jeszcze raz, proszę Państwa, to my podaliśmy te pierwsze trójki jako Salon dwadzieścia cztery. Warto zapamiętać. <laughs>
ja się przyjrzałem. Tam oczywiście jest sporo mm, takich kandydatów, które w sensie były brane pod uwagę, że będą w pierwszej trójce, to będą liderzy list w poszczególnych okręgach, natomiast jest trochę niespodzianek. Proszę zwrócić uwagę, że tacy wpływowi politycy Koalicji Obywatelskiej kojarzeni z byłym szefem Grzegorzem Schetyną w ogóle się nie znaleźli na listach albo mają bardzo odległe pozycje. Wydaje się, że Donald Tusk czyści, Donald Tusk czyści, czyści.
Ale wiesz, ja tego się spodziewałem. Wiesz dlaczego? Tak, tak.
No, wiemy to od kilkunastu lat, że, że po tym jak pozbył się Płażyńskiego, pozbył się Olechowskiego, teraz wszystko na to wskazuje, że de facto pozbył się Grzegorza Schetyny i jego grupy.
Panowie się nie, nie kochają.
Chce sobie całkowicie podporządkować Koalicję Obywatelską.
Stawia na Ewę Kopacz, na Kidawę Błońską i na inne, innych intelektualistów u siebie.
Yy, tak, wzbogaca to także reprezentację kobiecą, tak byśmy to określili.
Uśmiechnąłeś się? Dlaczego się uśmiechnąłeś?
Słucham?
Dlaczego się uśmiechnąłeś?
Poproszę o następne pytanie. Natomiast zmierzam do tego, zmierzam do tego, że cała ta operacja, bo łatwo to powiązać, to, bo wczoraj mieliśmy dwa ważne elementy w kampanii. Po pierwsze dowiedzieliśmy się, jaka będzie czołówka, jeśli chodzi o listy Koalicji Obywatelskiej w poszczególnych okręgach. I tutaj mamy wielkie porządki Donalda Tuska. I druga rzecz, właśnie powiązana z tym, o czym rozmawialiśmy na wstępie, czyli Agrounia, bo to też jest czyszczenie, ale szersze. Czyli potwierdzenie absolutnej dominacji, próba potwierdzenia absolutnej dominacji przez Donalda Tuska po całej stronie antypisu, yy, łącznie z zabiegiem, który moim zdaniem jest brany pod uwagę, czyli zepchnięcia trzeciej drogi poniżej progu wyborczego i znacznego osłabienia lewicy, tak żeby finalnie w końcówce kampanii po marszu pierwszego października starać się rywalizować z Prawem i Sprawiedliwością, Zjednoczoną Prawicą o pierwsze miejsce. A jeszcze dodam, a jeszcze dodam, jeszcze dodam do tego wszystkiego, że w przypadku Trzeciej Drogi to nie chodzi tylko i wyłącznie o dominację, jeśli chodzi o Donalda Tuska po stronie antypisu, ale też jeszcze jeden element, który jakoś się za bardzo nie przebija, ale dzięki temu, że jestem, możemy tutaj w Salonie dwadzieścia cztery o tym powiedzieć. Otóż Donald Tusk ma świadomość tego, że gdyby Prawo i Sprawiedliwość wygrało i wybory, co jest wielce prawdopodobne, i dysponowało reprezentacją dwustu kilkuosobową, to spośród tych członów, które tworzą Trzecią Drogę, ta jedna w postaci P S L u mogłaby w sytuacji, w której Tusk nie mógłby dysponować większością w następnym Sejmie, starać się o ewentualną formę współpracy taką czy inną z Prawem i Sprawiedliwością.
Co ty mówisz? Słuchaj, to to jest rewolucja, to co ty mówisz. Czyli ten P S L, który tak...
Zes- odstrzelenie całej Trzeciej Drogi,
Ale ja dzisiaj słyszałem Kosiniaka-Kamysza, jak, jak, jak opowiadał o Prawie i Sprawiedliwości same najgorsze rzeczy z mównicy sejmowej. To nic nie znaczy w polityce, tak?
odstrzelenie Trzeciej Drogi odsuwa taki wariant, bo był absolutnie możliwy, bo na dzisiaj z tych realnych koalicji, jak popatrzymy, to mamy PiS z Konfederacją, Konfederacja z Koalicją Obywatelską czy Trzecią Drogą i niewiele brakuje w tej chwili w mandatach do połączenia PiSu i Trzeciej Drogi.
Ale znaczy, jeżeli dobrze... Czyli jeżeli dobrze cię rozumiem, to Tusk mógł sobie pomyśleć, że może zostać w przyszłości zdradzony przez trzecią drogę, w związku z tym
Dokładnie tak. Do odstrzału.
wcześniej odstrzelił, czy próbował odstrzelić, próbuje odstrzelić trzecią,
Do odstrzału. Znaczy próbuję sprowadzić Trzecią Drogę poniżej progu, bo przez to, że nie będą mieli reprezentacji
żeby mu w przyszłości nie zagrozili, przechodząc do obozu wroga.
i oprócz tego, żeby była gdyby w pełni klarowna sytuacja, jeśli chodzi o antypis.
To się nazywa morderstwo profilaktyczne. <laughs> Coś takiego. Słuchaj, e, powiedz mi, czy Roman Giertych według ciebie ma jeszcze jakiekolwiek szanse? Bo on bardzo chce być tym senatorem.
No zwolniło się w Nowym Sączu. To jest prawicowy okręg.
<laughs> No tak, ale, ale myślisz, że teraz...
To jest prawicowy okręg. Może Lewica powinna rozważyć. No bo tam wystawiać, no przekonała się, wystawiać skrajnego lewaka, czyli profesora Hartmana, no nie udało się.
Ale lewicy to... Ale le, lewice to tam... Ale wiesz co, my, co, ale wiesz co Żukowska myśli o Giertychu? No, właśnie tak myśli.
No ale może jednak ten Nowy Sącz, podpowiemy?
Tylko. No możemy powiedzieć, że...
No bardzo prawicowy okręg, a przecież Roman Giertych dalej chyba ma centrum prawicowe poglądy.
Czyli powiedzmy Czarzastemu, żeby wsadził Giertycha do Nowego Sącza, no u siebie na listę, na lewicę.
Tak, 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 tak.
No nie wiem, czy by mu to lewicowcy wybaczyli.
No pytanie, kto lepszy na listach, Roman Giertych czy profesor Hartman?
A wziąć... Powiedz mi jeszcze, czy według ciebie to, że Platforma Obywatelska ma dość mało jednak celebrytów, to jest taki celowy zabieg na swoich listach. No jest Wołoszański, za chwilę o nim kilka słów więcej. Jest Steiner, który jest trenerem skoków, który też jest. No i właściwie to wszystko, nie? Nie ma jakichś tam znanych aktorów, czy znanych innych postaci z niedziałalności politycznej.
Myślę, że chodzi o zupełnie coś innego. To, że ich nie ma dużo w czołówce list, w sensie celebrytów, bo słusznie tutaj te dwa, trzy nazwiska wymieniłeś, wcale nie oznacza, że tak zwany świat celebrycki, który w przeważającej większości jest poglądów liberalno-lewicowych, mocno proeuropejskich, nie będzie wspierał koalicji obywatelskiej w wyborach.
Ale wiesz, co innego wspierać, a co innego być na listach i jakby reprezentować, nie?
Myślę, że tutaj kampania będzie bardzo, bardzo rozbudowana mocno właśnie ze strony celebrytów, żeby głosować na Koalicję Obywatelską.
A co sądzisz o samym Wołoszańskim? Wołoszański ma już ponad siedemdziesiąt lat, ma swoje lata. Nie jest to może jakoś bardzo dużo na politykę, ale nie jest też mało, jakby, bo on startuje w polityce. Znany pisarz, który, któremu nie pamiętano pewnych rzeczy, które właśnie jak zaczynasz, jak wchodzisz do polityki, to ci zaraz przypomną. No i przypomniał mu Wojtek Wybranowski.
T W.
<laughs> Wojtek Wybranowski przypomniał mu, że był tajnym współpracownikiem S B C, to po pierwsze, ale przypomniał mu też, że miał nadawać na swojego kolegę dziennikarza, że ten kolega dziennikarz jest homoseksualistą, żeby go zdyskredytować jakby.
Tajny współpracownik.
No to powiem ci, takie dosyć paskudne historie. Zaszkodzi to Wołoszańskiemu? Zaszkodzi to Platformie? Czy Platforma?
Czy zaszkodzi, czy pomoże? Moim zdaniem to będzie bez większego znaczenia, zwłaszcza że on będzie jedynką w okręgu piotrkowskim, który jest trudny dla Koalicji Obywatelskiej. Szanse na to, że Koalicja Obywatelska będzie miała dwa mandaty, są ograniczone. Tam będzie na pewno jeden mandat i z całą pewnością to będzie wskazanie na niego jako na jedynkę.
Referendum oczywiście pomaga PiSowi, nie ma co opowiadać. Referendum jest nie takie czyste referendum, tylko jest czymś, co PiS sobie pomyślał, dobra, to nam pomoże w wygrać wybory.
Znaczy PiS doszedł do wniosku, że każdy punkt procentowy się liczy, każde zwiększenie o jeden, dwa punkty daje przewagę nad Koalicją Obywatelską.
Ale zgadzasz się ze mną, z tezą, tak?
Stąd to referendum to jest raczej referendum nad tym, czy chcecie powrotu Donalda Tuska i Koalicji Obywatelskiej, tego wszystkiego, co było przed dwa tysiące piętnastym rokiem.
Czyli przypominanie tego.
Ten dobór tematyki, tak? I to wyraźne wskazanie, że nie, mówimy cztery razy nie, to jest właśnie próba przedstawienia właśnie takiej wizji Polski. Czy to, co było po, w ostatnich ośmiu latach, czy wracamy do tego, co było przed piętnastym rokiem.
Mamy dwa miesiące ponad do wyborów. Jaki przewidujesz wynik? Jeszcze się spotkamy przed, przed wyborami.
Naturalnie, natomiast obserwując to, co się dzieje w ostatnich miesiącach w sondażach, to w zasadzie poza, poza wzrostem, poza wzrostem Konfederacji, takim istotnym statystycznie, bo to jest prawie podwojenie,
Hołownia słabnie, nie? A właśnie, jeszcze chciałem, to chciałem cię zapytać, jak, jak sądzisz, z czego to wynika? Bo przecież wychodzi ten Mentzen i właściwie mówi trzy zdania, nie? Że grill, dom, dwa samochody, trawka, tak?
trawka jeszcze, trawka, jeszcze trawka, trawka rosnąca, rosnąca, tak, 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 tak.
<laughs> Ale nie, ale trawka, trawka, nie trawka, trawka. <laughs> Ta rosnąca, tak. Dwa samochody i generalnie niskie podatki.
No to jeśli o Konfederację mogę tutaj dwa słowa, to ten wzrost w ostatnich miesiącach, który obserwowaliśmy, on mniej więcej od grudnia postępuje.
I koniec.
To jest efekt po pierwsze zniechęcenia coraz większej grupy wyborców do tego duopolu popisowego. Stąd Konfederacja jest uznawana jako formację taką wyraźnie antysystemową i wyraźnie antypopisową. Czyli ci, którzy, ci wszyscy, czy większość z tych, którzy lokują swoje sympatie nie po stronie Platformy, czy po stronie PiSu, zaczyna dostrzegać Konfederację jako siłę, która ustami mówiąc Sławomira Mentzena idzie po to, żeby ten stolik PiSowi i Platformie wywrócić.
Przewrócić.
Oprócz tego mamy liczne błędy, które były robione, które pomogły Konfederacji, choćby to przesunięcie Koalicji Obywatelskiej w ostatnich miesiącach w kierunku takiej formacji bardziej socjalnej czy etatystycznej, te głosowania na temat osiemset plus, że nie od pierwszego stycznia dwadzieścia cztery, a od pierwszego czerwca dwadzieścia trzy, babciowe i tak dalej, i tak dalej. Po prostu w grupie wyborców Koalicji Obywatelskiej był, była taka część, która akceptuje zdecydowanie rozwiązania wolnorynkowe, jest może bardziej liberalna światopoglądowo, natomiast uznała, że chyba non possumus, to, to przesuwanie dalej Donalda Tuska w kierunku takiej formacji już nie tradycyjnie liberalnej, jak, jak to było postrzegane, ale socjalliberalnej czy socjaldemokratyczno-liberalnej, to jest ten kierunek, który nie do końca odpowiada. Natomiast co do wyników, no to w ostatnich miesiącach poza tym istotnym statystycznie przerostem Konfederacji w zasadzie notowania pozostałych formacji gdzieś tam w jakichś wąskich przedziałach się mieszczą. Ten PiS, który gdzieś tam jest między trzydzieści trzy a trzydzieści pięć procent, Koalicja Obywatelska, która po marszu pierwszego czerwca potrafiła odbudować się powyżej trzydziestu procent, ale już w kolejnym miesiącu straciła gdzieś w przedziale dwadzieścia osiem trzydzieści procent. No do końca nie wiemy, jak będzie z, właśnie z wyborcami Konfederacji, czy oni na stałe przeszli, to był ten transfer taki do wyborów, czy też część z nich jednak w ostatniej chwili bądź to nie pójdzie głosować, no bo będzie uzna, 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 że to jest tylko wybór między PiS-em a Platformą, a to ich nie interesuje, ta oferta Konfederacji jednak nie do końca im odpowiada, czy też pozostaną przy Konfederacji. No i to, o czym mówiliśmy, no to jest problem w tej chwili trzeciej drogi, bo to są notowania na poziomie dziesięć jedenaście, to jest blisko progu. No i Lewica, czy w tym ostatnim etapie Donald Tusk, bo taki jest, taki jest moim zdaniem jego plan i liderów Koalicji Obywatelskiej, w końcówce kampanii, po marszu pierwszego października docisnąć nie polityków, a wyborców Lewicy, wyborców trzeciej drogi, powiedzieć: nie marnujcie głosów na te dwie formacje, one nie będą nic większego stanowiły.
I sądzisz, że Lewica może nie przejść tego progu pięć procent?
Moim zdaniem to na dzisiaj jest trudne, bo jednak jest ten elektorat na poziomie tam sześć, sześć i pół procent, który jest gotowy zagłosować, ale dostać osiem i pół, dziewięć w mandatach, przeliczając, a dostać sześć, sześć i pół, to nie jest to samo.
Czyli na dziś mówisz tak, PiS wygrywa wybory, ale nie jest w stanie samodzielnie rządzić, będzie musiał dobierać i albo dobierać chyba z P S L u, albo dobierać z Konfederacji.
No to może być jeszcze... Wariant bazowy moim zdaniem jest taki, że nie udaje się nic złożyć, czyli mamy przedterminowe wybory gdzieś na przełomie lutego, marca. Drugi wariant to jest taki, że Konfederacja daje zielone światło dla rządu technicznego Koalicji Obywatelskiej. Trudne do wyobrażenia, ale nie odrzucane zupełnie.
Ale, ale przecież, ale prezydent nie powie Platformie Obywatelskiej, żeby tworzyła rząd.
No tak, ale jest też wariant parlamentarny, gdzie, nie, że, gdzie, że tak powiem, zdanie prezydenta jest mało istotne.
Rozumiem.
I trzeci wariant, też bardzo mało prawdopodobny, że jednak w całości Konfederacja wędruje do PiSu i tworzą koalicję większościową. I w końcu czwarty wariant, to co określam,
Ale to byłaby śmierć Konfederacji chyba, nie?
to trudno, trudno określić. Nie wydaje mi się, żeby cała Konfederacja jako całość weszła do takiej koalicji. I w końcu czwarty wariant,
Ale to czekaj, Konfederacja mogłaby jeszcze wchodzić, mówiąc, że mamy do zrobienia konkretne rzeczy. Te rzeczy, jak nam obiecają, to możemy z nimi współrządzić.
o tym mówią między innymi niektórzy politycy Konfederacji, ale to jest wariant bardzo mało prawdopodobny. I w końcu czwarty, którego bym nie wykluczał, to jest to, że jednak takie formacje jak Konfederacja czy Trzecia Droga pękają.
One są złożone przecież z kilku środowisk, tak? I udaje się wyłonić jakąś większość, moim zdaniem nieznaczną, bo to nie będzie w, na poziomie dwustu czterdziestu czy dwustu.
No tak, tak. Znaczy trzeciej drogi po wyborach nie ma. Trzeciej drogi, trzeciej drogi po wyborach nie ma.
Tak, w takiej sytuacji rozmawiamy, gdzie jest Prawo i Sprawiedliwość, Zjednoczona, Zjednoczona Prawica, choć nie cała, bo może się okazać bez suwerennej Polski.
No to jest koniec wyborów.
Do tego, bo moim zdaniem to będzie warunek ewentualnego jakiejś formy współpracy między częścią Trzeciej Drogi, częścią Konfederacji, czyli bez suwerennej Polski i próba sklecenia tutaj jakiejś takiej nieznacznej większości.
Marcin Palade, socjolog polityki, był naszym gościem. Dziękuję ci, Marcinie.
Dziękuję.